To jest Life Hacking Podcast, czyli przewodnik po sposobach, metodach, technikach, skrótach i trikach rozwijania swojego umysłu dla każdego, kto potrzebuje skutecznych rozwiązań do osiągania swoich celów. Jeśli jesteś freelancerem lub przedsiębiorcą, prawnikiem, politykiem czy płatnym zabójcą, ten podcast jest dla Ciebie. Jestem Ludwik Siadlak i zapraszam Cię do dzisiejszej audycji. Cześć, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku Life Hacking Podcast chcę z Tobą porozmawiać o takim temacie, który jest... Um, który wymaga na samym początku pewnego rodzaju gwiazdki, dlatego że Amerykanie mają takie podejście, taki, taki cytat, taki, taką myśl, taką frazę, która w bardzo wielu około chrześcijańskich kulturach, ruchach, społecznościach i tak dalej, która się przewija. Natomiast jak też możesz doskonale wiedzieć, ja mieszkam w kraju, w którym esencją funkcjonowania społecznego jest multikulti, czyli wielokulturowość. I ta wielokulturowość sprowadza się tak naprawdę do nie tylko pełnej akceptacji, zrozumienia, tolerowania, ale też w jakiś sposób ignorowania tego, w jakiego, w jakie bóstwo wierzysz, jakiego jesteś wyznania, jaki masz kolor oczu, włosów, skóry, rozmiar buta, nie wiem, ile mierzysz, ile ważysz i tak dalej. Więc ta, ta akceptacja społeczna, która również uwzględnia osoby niepełnosprawne, co jest wspaniałym widokiem podczas przechadzania się ulicą, ona jest bardzo duża. W związku z tym to, że ja będę się tutaj trzymał tego takiego bardzo y, homogenicznego podejścia, jakie istnieje w Polsce, czyli, no bo znowu, jeżeli byśmy popatrzyli na stereotyp, no to można byłoby swobodnie przyjąć, że miażdżąca większość społeczeństwa to są osoby białe, y, to są osoby y, heteroseksualne i to są osoby wychowane w duchu y, Kościoła rzymskokatolickiego. I z tym nie należy dyskutować, bo nie ma w ogóle sensu, nie po to się tutaj spotykamy. Ale Amerykanie mają takie dosyć popularną, mają taką dosyć popularną frazę What would Jesus do? Czyli co zrobiłby Jezus w domyśle na twoim miejscu. I teraz nieważne jak bardzo jesteś pro, czy też anty tej konkretnej bądź dowolnej innej wiary, jeżeli pod Jezusa podłożyłbyś sobie, czy podłożyłabyś sobie na przykład Allaha, czy Buddę, czy kogokolwiek innego, to to jest naprawdę bardzo mądre zdanie. Dlatego, że jeżeli zastanawiasz się, co zrobiłby na twoim miejscu ktoś, kto jakby w swojej esencji, w której został zobrazowany w różnego rodzaju literaturze, której wyznawcy, którą wyznawcy tejże danej religii uznają za kluczową dla swojego funkcjonowania, to tak naprawdę widzisz najlepszą możliwą wersję, idealną wersję kogoś, kto mógłby podjąć jakieś działanie, w, na, będąc właśnie na twoim miejscu. Czyli znowu, czy to jest Allah, czy to jest Jezus, czy to jest Buddha, czy to jest ktokolwiek inny, to nie ma znaczenia. I teraz zadawanie sobie takiego pytania pozwalałoby nam, czy pozwala nam, pozwala ludziom, którzy sobie takie pytanie nie zadają, na to, żeby faktycznie stwierdzić, okej, jeżeli, nie wiem, ktoś mi zajedzie drogę i, i natychmiast się we mnie zaczyna zagotowywać, bo chcę strąbić człowieka, zwyzywać go na najgorszych, bo mi zajechał tą drogę i tutaj, nie wiem, trudno mi się teraz zmieścić w ogóle, poza tym jakie chamstwo, ta kolejka i w ogóle obowiązuje każdego. I teraz zastanowienie się, co w takiej sytuacji zrobiłby znowu na przykład Jezus, Buddha, Allah, ktokolwiek, to udostępnia nam, umożliwia nam, otwiera nam cały zestaw możliwości, umiejętności tego in, tej innej osoby, tego innego bytu, żeby nie, nie nazywać człowieka, które możemy w danym momencie zaanektować do swojego życia. Tylko że można to przenieść na bardziej bliski nam y, grunt. To znaczy, wyobraź sobie, i to jest takie zadanie dzisiaj dla ciebie, wyobraź sobie, że masz taką pewnego rodzaju, e, nazwijmy to z braku lepszego słowa i tylko i wyłącznie w bardzo potocznym znaczeniu, e, niemedycznym, schizofrenię. Czyli masz w sobie dwa wilki. Jeden jest tym wilkiem, którym jesteś na co dzień, ze wszystkimi swoimi wadami, zaletami, a ten drugi wilk to jest ta druga postać, ta drugi, ten drugi charakter, który masz, to jest taka naprawdę absolutnie w stu procentach idealna wersja ciebie. To jest oczywiście zadaniem pobocznym tak naprawdę mogłoby być pytanie, czy miałeś, miałaś kiedykolwiek czas i mocy, moc przerobową na to, żeby zastanowić się, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś charakteryzował czy charakteryzowała się właśnie tymi idealnymi cechami. Czyli jakimi postawami musiałbyś, musiałabyś się charakteryzować, żeby patrzeć, popatrzeć na siebie z boku i stwierdzić, że to jest po prostu taka wersja mnie, która w moim odczuciu naprawdę jest spełnieniem wszelkich marzeń. Bo jak wiadomo, wszystko rozbija się o, post- o postawy. Natomiast do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że jeżeli masz taką wersję siebie, jeżeli miałeś, miałaś okazję sobie usiąść, dźwięk, który słyszycie z tyłu, to diabeł um, otrzepujący uszy, bo postanowił obudzić się w, akurat w trakcie tego odcinka. Natomiast y, jeżeli miałeś, miałaś okazję usiąść nad tym, spisać sobie te cechy, te postawy, którymi chciałbyś, chciałabyś, żeby idealna wersja ciebie się charakteryzowała, to możesz sobie zastanowić nie, możesz się zastanowić nie nad tym, co zrobiłby w tym przypadku Jezus, Allah, Buddha, ktokolwiek inny, tylko co w przypa- tym przypadku zrobiłbym, czy zrobiłabym ja.
Tej wersji idealnej. I teraz jeżeli zastanawiasz się, co ty zrobiłbyś, zrobiłabyś w takiej sytuacji i postanawiasz stwierdzić, okej, to ideał mnie zrobiłby to właśnie tak. I zaczynam stwierdzać, okej, no to skoro idealne ja zrobiłoby to właśnie tak, to ja to w takim razie teraz zrobię, to nie robisz nic innego, jak po prostu dajesz jeden krok, czy odejmujesz jeden krok z odległości między tobą dzisiejszym, a tobą takim, jakim naprawdę chcesz być. Dlatego, że zbliżasz się do tego swojego ideału. Ten ideał będzie się zmieniał gdzieś po drodze. Ten ideał będzie się modyfikował. Ten ideał będzie dojrzewał. Ale wiadomym jest, że nie stoimy w miejscu, nie czujemy się, ok, jestem spełniony w każdym obszarze naszego życia, bo jednak chcemy się rozwijać, chcemy uzupełniać, chcemy tworzyć, chcemy budować, chcemy rozwijać siebie w najróżniejszych aspektach, prawda? Więc jeżeli zadasz sobie następnym razem takie pytanie, w sytuacji jakiejś może bardziej krytycznej, może bardziej nerwowej, może bardziej stresującej, co w takiej sytuacji, jak w takiej sytuacji zachowałbym się, zachowałabym się, gdybym mógł, mogła nacisnąć pauzę, zmienić się w idealną wersję siebie i właśnie wtedy takiego zachowania, takie zachowanie wykonać, tak się zachować, yy, wykonać kroki, podjąć działania takie, jakie idealne ja by wykonał. W tym momencie zbliżasz się do tego ideału i naprawdę im bardziej będziesz to ćwiczyć, tym bliżej ci będzie do tego, żeby stwierdzać, okej, jakby przyzwyczajasz się do tego, że te nerwy nie mają znaczenia, no bo skoro idealne ja zawsze byłoby na w pełnym chillu, wyluzowane, nikt nie jest w stanie mnie ruszyć, to, że ktoś mi zajeżdża drogę, no to okej, no to tamten człowiek. W ostatnim odcinku, ym, ostatnim odcinku, nie pamiętam, czy Life Hacking Podcast, czy Trenerskiego Życia w Obrazkach, opowiadałem właśnie o tym, że y, ktoś ukradł parasol ogrodowy, który chronił dziecięcą, który chronił przed słońcem dziecięcą piaskownicę, którą tam zbudowałem. No okej, ktoś go ukradł i co? Teraz jeżeli ja się będę denerwował na tą osobę, to tak naprawdę denerwuję się na osobę, która wiedziała o tym, że denerwowałbym się na osobę, która wiedziała o tym, że okrada nie mnie tak naprawdę, no bo mnie stać na to, żeby pójść po prostu jeszcze raz do sklepu, jeszcze jeden taki parasol kupić i go jeszcze raz w tym samym miejscu zamontować, ale okrada dzieci. To jeżeli ktoś okrada dzieci, no to nie wiem, czy jest to osoba, na którą warto się w ogóle denerwować, bo albo jesteś w tak trudnej sytuacji, że musisz to, te, te dzieci okraść, bo nie jesteś w stanie inaczej przeżyć i, i to jest twój jedyny ratunek, bo, bo inaczej y, wydarzy się jakaś katastrofa w twoim życiu, nie będziesz mógł, mogła czegoś się napić, zjeść i tak dalej. Albo masz tak niskie y, wartości, że dla ciebie okradzenie dziecka to jest bułka z masłem, no to tym bardziej jakby denerwowanie się na człowieka, który jest tak bardzo nisko na poziomie ewolucji społecznej, nie, nie ma żadnego, nie ma żadnego sensu. Ale tak jak mówię, wykonywanie tych działań coraz bliżej, coraz częściej, coraz um, Bardziej aktywne myślenie o tym, jak zbliżać się do tego swojego idealnego ja poprzez właśnie zrobienie kroku do tyłu i obejrzenie tego z takiej szerszej perspektywy, może pozwolić ci y, przyspieszyć bardzo mocno ten proces. Ale to wynika, to zadanie jest realizowalne dopiero kiedy wiesz, jak zachowałbyś się, jak zachowałabyś się w danej sytuacji, bo rozumiesz swoje idealne ja, bo wiesz o tym, w jaki sposób, jakimi postawami, jakimi cechami charakteryzuje się właśnie ta osoba, do której, w, w kierunku której się rozwijasz. Więc do tego Cię bardzo gorąco zapraszam w dzisiejszym odcinku i jak zwykle, oprócz tego, że za chwilę w dżinglu outro powiem Ci o tym, że zapraszam Cię gorąco na lifehacking podcast kropka p l, abyś mógł dołączyć, dołą- abyś mógł, mogła dołączyć do grona słuchaczy, to wszyscy członkowie naszej społeczności siadlak kropka v i p mają dostęp do wszystkich odcinków z dużym wyprzedzeniem. W związku z czym po raz kolejny bardzo serdecznie Cię zapraszam, a teraz włączam outro i słyszymy się w następnym odcinku. Dzięki, do usłyszenia i cześć. To był Life Hacking Podcast, czyli przewodnik po sposobach, metodach, technikach, skrótach i trikach rozwijania swojego umysłu dla każdego, kto potrzebuje skutecznych rozwiązań do osiągania swoich celów. Jestem Ludwik Siadlak i już teraz zapraszam Cię do kolejnej audycji. Odwiedź stronę lifehacking podcast kropka p l, aby otrzymać krótkiego maila, kiedy pojawi się kolejny odcinek. Choć podcast serwowany jest wyłącznie w wersji audio, możesz zasubskrybować go również na YouTubie, gdzie prowadzę kanał Trenerskie Życie w Obrazkach, gdzie rozmawiamy o skutecznej komunikacji, poprawianiu swoich umiejętności interpersonalnych i praktycznych scenariuszach przejmowania władzy nad światem. Niezależnie od tego, którą formę wybierzesz, dzięki, do usłyszenia i cześć!